Dzień dobry, Anna Tranowska. Rozpoczynamy piątkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Serdecznie zapraszam. Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki zakończyła kolejną inwestycję realizowaną wspólnie z gminą w ramach projektu rewitalizacji miasta. Od wczoraj mieszkańcy osiedla Rosochy mogą już korzystać z nowej siłowni zewnętrznej.
Siłownia pod chmurką na osiedlu Rosochy to kolejny efekt dobrej współpracy pomiędzy Spółdzielnią Krzemionki a gminą Ostrowiec. Tę tezę potwierdzają oddany kilka tygodni temu parking przy bloku numer 5 w osiedlu Ogrody oraz nowa infrastruktura drogowa również w osiedlu Rosochy.
Dla mieszkańców z programu rewitalizacji oddajemy kolejną inwestycję. Jest to siłownia plenerowa składająca się z 11 urządzeń. Dzięki dofinansowaniu pana prezydenta ładny sprzęt.
Według prezydenta Ostrowca to właśnie Krzemionki najprężniej z innych ostrowieckich spółdzielni korzystają z unijnych dotacji. A to w efekcie przynosi korzyści całemu miastu.
To jest przyjemność, że w tego typu okolicznościach mamy okazję się spotkać z panem prezesem Jarosławem Kaczmarczykiem, dlatego że i z przedstawicielami Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki, dlatego że to są miłe chwile, kiedy możemy wspólnie z pieniędzy unijnych oddawać naszym mieszkańcom, wspólnym mieszkańcom, bo mieszkańcy zasobów Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki, ale to są mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego, oddawać konkretne urządzenia, konkretne place, konkretne przedsięwzięcia. I chcę tu podziękować zarządowi Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki w osobie pana prezesa, bo mam porównanie z innymi spółdzielniami i tu powiem, że Spółdzielnia Krzemionki wybija się na lidera, jeżeli chodzi o wykorzystywanie tej puli pieniędzy unijnych, którymi miasto podzieliło się ze spółdzielniami, bo spółdzielnia jeszcze ma tylko jeden element do wykonania, natomiast inna spółdzielnia, no jeszcze dużo pracy przed nią. W związku z powyższym chcę tylko z tego miejsca pogratulować i podziękować. To jest z korzyścią dla tych mieszkańców. Mieszkańcy osiedla Rosochy w szczególności w tym momencie skorzystają. Chciałoby się, żeby na każdym placu, przy każdym z kompleksów osiedli były tego typu elementy, jak nowe parkingi, jak nowe place zabaw, jak nowe siłownie zewnętrzne, bo to służy wszystkim.
Plenerowa siłownia powstała między blokami numer 25-27 na osiedlu Rosochy a ulicą Słoneczną w rejonie boiska do koszykówki. Mieszkańcy mogą ćwiczyć na urządzeniach do biegania, jeżdżenia, podwójnego krzesła do wyciskania, orbitreka czy roweru stacjonarnego. Na tę inwestycję Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki otrzymała aż 70% dofinansowanie z unijnego budżetu.
Koszt wykonania tego przedsięwzięcia zamknął się w kwocie około 32 tysiące złotych. Z tego otrzymamy dofinansowanie ze środków unijnych w wysokości około 73%, czyli w Kwota dofinansowania będzie około 23 tysiące.
Prezydent miasta jest przekonany o tym, że tego rodzaju plenerowe obiekty sportowe w Ostrowcu są potrzebne i będą powstawać nadal.
Miasto też kilka takich siłowni zewnętrznych wykonało w okolicach osiedla Gutwin, w parku fabrycznym, w parku miejskim przy ulicy Wyspiańskiego, więc próbujemy takich siłowni też i my jako miasto stawiać i inwestować i to jest możliwe jeszcze w wielu miejscach. I chcę podziękować, bo też chcę pokazać jedną rzecz. Ci mieszkańcy, jeżeli to jest ich oddolna inicjatywa, potrafią o to zadbać i poszanować. I powiem szczerze, że to jest miłe, jeżeli te urządzenia są w dobrym stanie.
To nie ostatnia taka inwestycja Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki. Niedługo gotowy będzie jeszcze plac zabaw.
Na rynku miał finał jubileuszowy 20. zlot Fiata Multipla. Do Ostrowca Świętokrzyskiego przyjechało kilkudziesięciu członków klubu właścicieli i miłośników Fiata Multipla.
Samochody przyjechały z całej Polski. Są samochody z Pomorskiego, ze Szczecina, są z Wrocławia, są ze Śląska, praktycznie cała Polska.
Wszystko zaczęło się ponad 10 lat temu, kiedy właściciele Fiata Multipla zaczęli spotykać się na zlotach. Początkowo przyjeżdżało na nie kilka aut, jednak z roku na rok jest ich coraz więcej, a podczas ostatniego zlotu na ostrowieckim rynku można było obejrzeć już kilkadziesiąt pojazdów.
To się zaczęło 11 lat temu od zwykłego forum technicznego. Jako ciekawostka był założycielem Ostrowczanin o niku Multiplos, którego do dziś, jeżeli jest gdzieś, pozdrawiamy. I tak pomalutku, pomalutku doszliśmy do wniosku, doszły władze do wniosku, że można by się spotykać na dorocznych zlotach. Początkowo były to 2 zloty w roku, jeździło 5 samochodów, 10. Tak pomalutku coraz, coraz bardziej zataczało kręgi, coraz więcej tych ludzi jeździło. No i teraz robimy od paru lat zloty coroczne. Zawsze jedziemy w inny region Polski, żeby przy okazji poznać też nasz kraj.
Niektórzy twierdzą, że te samochody są brzydkie, ale dla członków klubu są najpiękniejsze. A poza tym to bardzo funkcjonalne pojazdy.
Niektórzy twierdzą, że są brzydkie. My twierdzimy, że są przepiękne. A co mają? Przede wszystkim są bardzo wygodne samochody. Przede wszystkim mają 6 miejsc, a to jest dużo. Prawda? Bo jeżeli na przykład ktoś ma czwórkę dzieci, to zawsze ma kartę przetargową, bo jest walka o przednie siedzenie. Jak jest niegrzeczny, nie pojedzie z przodu i już jest od razu fajnie. Druga sprawa, są bardzo przeszklone, więc dla kierowcy jest to świetna widoczność. A czwarta sprawa, że są praktycznie podwójnie cynkowane. To, co widzimy na rynku z tych starszych samochodów, mają po 20 lat i ciężko znaleźć korozję.
Takie imprezy jak zlot Fiata Multipla niewątpliwie ożywiają ostrowiecki rynek.
Ja się osobiście cieszę, że dzięki takim imprezom ten rynek żyje, Mieszkańcy mogą tutaj przyjść, to oprócz prezentacji fajnie zachowanych tych multipli, różne inne atrakcje, także będzie się działo, koncerty. No i myślę, że to jest jakby dobra taka droga. My chętnie oczywiście wszystkich zapraszamy do tego i chętnie pomagamy w organizacji tego typu imprez, bo to jest ważne dla miasta, dla mieszkańców, dla ożywienia rynku.
A już niedługo przed nami kolejna duża impreza, czyli Dni Ostrowca, na które zaprasza wiceprezydent naszego miasta Piotr Dasios.
Ona się zacznie już w piątek, bo otwarcie po liftingu, tak nazwę, basenów naszych otwartych.
Samochody, stare samochody, które są perełką w naszym klubie. I czekamy chwileczkę na pana wiceprezydenta, który rozpocznie nasze uroczyste jubileuszowe spotkanie na rynku w Ostrowcu.
Także w piątek ruszymy tym, później oczywiście tradycyjnie puszczanie wianków, bo jest to jakby dzień Kupały, tutaj przesilenie. No i oczywiście później sobota, niedziela, już Dni Ostrowca, dużo imprez z gwiazdą Anią Dąbrowską w niedzielę. Także myślę, że cały czerwiec jest takim bardzo, bardzo aktywnym weekendowo tutaj w imprezy i atrakcje miastem, także tutaj wszystkich mieszkańców zapraszamy do udziału.
Spotkania integracyjne podopiecznych Stowarzyszenia Tacy Sami są już tradycją. Tym razem okazja była potrójna. Dzień Dziecka, Dzień Matki i Dzień Ojca, a bawiono się na terenie obiektów sportowych szkoły nr 7.
Spotkania z zabawami tanecznymi, konkursami i w piknikowej atmosferze to dla środowiska skupionego wokół stowarzyszenia Tacy Sami bardzo ważny czas. To nie tylko integracja, ale także możliwość odpoczynku.
To, co jest najważniejsze, nasze stowarzyszenie, główną ideą naszego stowarzyszenia jest normalizacja życia osób niepełnosprawnych przez organizację czasu wolnego. I bez względu na to, rodzice są w podeszłym wieku, w dużej ilości, ale bez względu na stan zdrowia, na wszystko, wychodzą z domu, przychodzą, spotykają się. Jest to dla nich też pewnego rodzaju relaks. Czują się doskonale w swoim środowisku. Spotykają zresztą osoby z zewnątrz, też mogą porozmawiać. No i to jest dla nich też pewnego rodzaju relaks, odpoczynek.
Rola, jaką w codziennym życiu odgrywają takie pikniki, to według rodziców podopiecznych stowarzyszenia świetna okazja choćby do wymiany doświadczeń czy po prostu porozmawiania.
Dużo dają i dzieci nasze z utęsknieniem czekają na takie okazje. Po prostu same spotkania, same to, że jesteśmy wszyscy razem już od tych 20 lat <laughs> albo więcej. Poza tym no, wymieniamy się doświadczeniami, spotykają się zabawy, jakoś No nie wyobrażam sobie, gdyby nie było tego stowarzyszenia. No dają im takie, ja wiem, dowartościowanie chyba można to powiedzieć, że czują się, że też, bo widzą, chodzą po piknikach innych, a tu mają swój, także że no chyba to. A nam no to po prostu nawet spotkanie się, bo w tym zabieganiu codziennym nie mamy czasu na jakieś takie, jeżeli to w mniejszym gronie. A tak to wymieniamy się doświadczeniami, jak gdzieś coś ktoś usłyszy, to przekazuje z rodziców. No i w ogóle odskocznia od codzienności też, nawet samo to.
Wielką pomocą w zorganizowaniu tego spotkania była także grupa wolontariuszy. To oni przede wszystkim dbali o dobre humory podopiecznych stowarzyszenia Tacy Sami i na czas pikniku przejęli nad nimi opiekę.
Ja pracuję tutaj w szkole numer 7 i powstała grupa wolontariuszy, co jest w tym momencie bardzo cenną inicjatywą, jeśli chodzi o młodych ludzi, bo prawda jest taka, że środowisko osób niepełnosprawnych jest specyficzne. Nie każdy umie z osobami niepełnosprawnymi współpracować, bawić się, przebywać razem z nimi. Natomiast tutaj jest grupa wspaniałej młodzieży z klasy 8A, która przez cały rok współpracuje z nami. Oni zadbali o to, żeby wiele atrakcji tutaj dzieciaki miały. Między innymi będą konkursy plastyczne, będą zagadki, będą konkursy też ruchowe dla dzieciaków. Także mam nadzieję, że wszyscy przywieźli dobre humory, pogoda nam dopisuje, więc mam nadzieję, że wszyscy będą doskonale się bawić.
Zabawa przy muzyce i na świeżym powietrzu trwała do godzin południowych.
Świętokrzyskie jakie cudne! Do tej znanej nam ostrowczanom prawdy przekonywały swoich rodziców i zaproszonych gości dzieciaki z przedszkola Pajacyk. Były więc i piosenki, i przyśpiewki z naszego regionu, a także występy lokalnych zespołów folklorystycznych.
Tym razem przedszkolaki z Pajacyka zapraszały do swojego ogrodu. Pretekstem było coroczne spotkanie z rodzicami, które w tym roku miało ludowe zabarwienie.
Jak co roku organizujemy festyn rodzinny. W tym roku jest pod hasłem Świętokrzyskie jakie cudne i będą nam towarzyszyły klimaty ludowe.
Jak na temat spotkania przystało, czyli świętokrzyskie jakie cudne, przygotowano przede wszystkim folklorystyczne atrakcje.
W naszym letnim ogródku będą występy dzieciaków, będą różne tańce, piosenki ludowe. Oprócz tego atrakcje festynowe typu malowanie buziek, pieczątki, balony, a także będziemy gościć dzisiaj u nas koziołka, który będzie w stworzonej właśnie dla niego specjalnie zagrodzie. Będzie można z koziołkiem się przywitać, pogłaskać, także to jeszcze dodatkowa atrakcja.
Gościem specjalnym festynu był znany w okolicy zespół ludowy z Bukowia, który zaprezentował specjalny recital. Wybór właśnie tej grupy nie był przypadkowy, bo występuje tam jedna z przedszkolnych opiekunek.
Zespół Bukowianie z miejscowości Bukowie.
Zaprosiliśmy zespół właśnie ze względu na naszą tematykę dzisiejszego festynu, a także ze względu na to, że w tym zespole śpiewa jedna z naszych cioć żłobkowych.
Chociaż scena należała przede wszystkim do maluchów z Pajacyka, to pomysłodawcy zapraszali do zabawy także rodziców i gości.
I to już wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę, życzę spokojnego, udanego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek.